Okej. Znowu to robię, jestem tutaj, siemano. Słuchajcie, zaczynamy tworzenie numeru. Ale zanim to muszę poruszyć mega ważną rzecz. Zanim dowiecie się, co robić i jak robić, żeby napisać pierwszy numer, żeby nauczyć się rapować. Bardzo ważne jest wiedzieć, czego nie robić, bo jesteście bardzo kreatywni, macie wiele świetnych pomysłów, które finalnie okazują się nie takie świetne. I, i kilka takich częstych błędów, które na streamach widzę u was yy, przy, przy tych pierwszych numerach. Yy, kilka takich błędów wam tutaj szybko wymienię i opiszę. Po pierwsze, absolutny top, i będziemy o tym gadać też przy, przy poradnikach, to jest tekst o niczym. To znaczy, są takie ancymony wśród was, które potrafią nawijać o tym, jak trzęsą dzielnicą i jak tam kładą chamów na osiedlu, tylko po to, żeby dwa wersy potem nawinąć, że yy, w szkole im słabo idzie i że babka ich oblała i kartkówka im nie poszła. I to ja sobie tego nie wymyślam. Naprawdę. Często też piszecie pod rym, to znaczy yy, nie macie w ogóle pomysłu na to, co napisać, więc napiszecie jakiś wers, a potem wymyślicie rym, rym do tego wersu i do tego rymu doklejacie treść, która bardzo często nie ma sensu. Nie piszcie tekstu o niczym. Naprawdę treść jest bardzo ważna, bo chociaż ostatnio, patrząc na polski rap, no, nieważne. Druga sprawa to jest zbyt trudne flow. To znaczy, składając sobie te linijki i, i, i pisząc ten tekst, y, próbujecie nagle przyspieszać, próbujecie jakoś kombinować sobie y, z tą swoją nawijką na samym początku. Y, to często po prostu nie wychodzi. Siada dykcja, zazwyczaj przy przyspieszeniach. Musicie też uważać na to, żeby starczyło wam powietrza po prostu. A jak wam nie starcza powietrza, to chociaż potnijcie to w nagrywce, bo niezbyt dobrze brzmi nawijanie na bezdechu. Brzmi trochę, jakbyście się dusili, więc po co? Pierwsze teksty wydaje mi się, że bardzo ważne, żeby były proste, bo w momencie, kiedy teksty są proste, to nie dość, że łatwo jest wam je nawinąć, to też ciężko jest je zepsuć. Kolejna sprawa. Poleganie na wtyczkach i na sprzęcie. Na początku to naprawdę nie ma znacze- znaczenia. Nikt was nie będzie chciał słuchać. W większości przypadków będziecie, jak nie asłuchalni, to, to no... Konkurencja jest duża, uwierzcie mi. Na początek najprostszy mikrofonik, cokolwiek, nawet nie musicie tego nagrywać, po prostu ćwiczcie te nawijanie sobie w domu e, e, przed komputerem. Nie musicie nawet tego nagrywać. Żadne wtyczki za was nie, nie załatwią sprawy, żaden sprzęt za was nie załatwi sprawy, nie zrobi za was numeru. Na początku trzeba się nauczyć to robić fizycznie, manualnie. Efekty wtyczki to dopiero potem. Kolejna sprawa, rymowanie gdzie popadnie. To, to jest mega częste u was. Ja w kolejnych odcinkach będę omawiał, w jaki sposób rymy w tekście rozkładać. Rymowanie gdzie popadnie powoduje, że wasz tekst w ogóle nie buja. I to po prostu jest takie, no po co te rymy tam są, skoro nie mają w ogóle żadnego takiego miejsca. To nie jest wiersz. To musi mieć pewien, pewien rytm. I, i ten rytm między innymi nadaje się rymami. Kolejna sprawa. Przy pisaniu tekstu. dziewięćdziesiąt procent numeru to refren. Często tak jest, że wyjdzie wam fajny refren, albo nie wiem, macie jakiś pomysł i nagle nie chce wam się pisać zwrotek. Multum takich numerów słyszę, gdzie zwrotka ma cztery wersy, a refren to jest osiem wersów razy dwa. Nie róbcie tak, jakby zwrotka niech ma dwanaście szesnaście wersów, refren cztery razy dwa albo osiem. Nie róbcie numerów, gdzie dziewięćdziesiąt procent tracku to refren, bo to za-, zanudzi przy, przy, przy drugim refrenie. Naprawdę. Zwrotki niech będą w miarę długie. Może być jedna zwrotka nawet i dwa refreny. Ale niech ta zwrotka ma te szesnaście wersów. No i ostatnia rzecz, perfekcjonizm. Słuchajcie, na początku, tak jak mówiłem wcześniej, będzie asłuchalnie, nie będzie się dało was słuchać. Nie, nie ma znaczenia, na początku musisz robić. I nie staraj się wszystkiego doprowadzać do perfekcji. Patrz krytycznie na to, co robisz, wiedz, gdzie popełniasz błędy, staraj się nad tym pracować, ale niech to cię nie blokuje przed tym, żeby nagrać kolejny numer, bo to też jest częste, że ludzie lubią się spuszczać nad tym pierwszym numerem, żeby on był jakiś niesamowity. Słuchaj, no pierwszy numer będzie do wyrzucenia, drugi prawdopodobnie też. Myślę, że piąty nawet będzie do wyrzucenia. Pierwsze numery są po to, żeby zacząć. Pierwsze kroki. Serio, zrób to, zobacz, okej, to nie wyszło, możesz mi wysłać na streama, ale nie ma co się pchać jakby i, i, i siłować z pierwszym trackiem, bo to was po prostu zablokuje. W następnym filmie rozkminimy, jak się przygotować do pisania pierwszego tracku i, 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 i nawijania go. Śledźcie temat, koszulki dostępne na blaw kropka p l, kupujcie, jak chcecie mnie wesprzeć, poza tym to jest świetna koszulka. Sam profit. Trzymajcie się, nara.